Dzień dobry w nowym dniu, słuchajcie, z wyspy Siquijor. Wyspaliśmy się, dopiero wstałem i to jest nasz pokój za dwa i pół tysiąca peso. A taki mamy widok przed hotelem. Dzisiaj ładna pogoda. Tutaj mamy jeden basenik, ale chyba jest prywatny do tego domu. I tam mamy więcej basenów. A tak wygląda nasz pokój, słuchajcie. Jest bardzo duży. Około trzydziestu paru metrów. Duże łóżko, nie ma kon-, nie, nie ma problemu z kontaktami. Telewizor. Widać, że naprawdę robił to Europejczyk. Mamy czajnik, mamy lodówkę i łazienkę. Nie wiem, czy pamiętacie. Kupiliśmy taki sam prysznic do naszego domu i do pokoi do wynajęcia. Jestem naprawdę w szoku. Wczoraj już byłem w szoku, jak wszedłem i zobaczyłem to. Naprawdę to jest standard, który my oczekujemy, tak? Nie ma problemu z miejscem, żeby coś podłączyć do ładowania. Wszystko jest wystrojone, macie lodówkę, macie czajnik, prawda? Telewizor, wszystko chodzi, prawda? Prawie wszystko. I chciałem temu dać hotelowi pięć gwiazdek, wyobraźcie sobie. A jak tak dalej pójdzie, dostanie zero. Z jednego prostego powodu. Wynająłem ten hotel z jednego powodu. Na Bookingu miałem informację, że jest bardzo dobry internet i dostępny w całym hotelu. A jak na razie z tych wszystkich hoteli, w których byłem chyba na Filipinach, to jest to jedyny hotel, gdzie nie działa w ogóle internet. Wczoraj w nocy napisałem w recepcji, dlaczego internet nie działa? To dzisiaj mi odpisali, czy już chodzi? No i wstaję, a o drugiej w nocy działał, więc albo problem z routerami. Wczoraj myślałem, że to problem pogody, bo była zła pogoda, wietrzna i w ogóle. A y, dzisiaj jest ładna pogoda i internet dalej nie działa. Więc nie jestem zadowolony. Chodźcie, pokażę wam, jak to wygląda tam. Trzeba pilnować dzieci, bo tutaj łatwo spaść z tego urwiska. Spójrzcie sobie. O, o to jest tamten jest nasz pokoik. A to jest cały hotel. Wygląda bardzo ładnie. O, teraz jest low tide. Widzicie? Mamy mostek, pomostek. Bardzo ładnie. Podoba mi się. Odpalam drona, zobaczymy, jak to wygląda z góry.
Dronem polatane, jak wam się podoba. Kolor wody na Siquijor jest bardzo ładny, muszę przyznać. Ale ten kolorek robi wrażenie. Dzisiaj jedziemy na objazdówkę po wyspie. Musimy się dowiedzieć, jak jest z portem. Jedziemy jeszcze do naszego polskiego króla wsi, tutaj na Siquijor, przetestować polskie jedzenie. Pokażę wam jeszcze hotelik, prawda? Zanim pojedziemy na objazdówkę po wyspie. Dzisiaj taka szybka objazdówka, bo późno wstaliśmy, jest już prawie jedenasta. Tutaj macie, tak jak widzieliście z góry, jeden basenik. O, i teraz widać dno. Kolor płytek będziemy mieć tak samo ciemny, tylko że płytki będą większe, nie taka kratka jak tutaj. Tu już dna nie widać, ta, ta woda jest jednak brudna. Tu le-, a, ledwo widać. O, i drugi. Drugi pokój mamy troszeczkę mniejszy, tam gdzie dzieci śpią i nianie. Dzień dobry. Good morning. Hello, Lily. What is here? Cześć, Mati. We go? Idę przygotować samochód, bo na pewno jest nagrzany, zanim wszyscy przyjdą. Siłownia jest słaba, ale jest. O, tam w tym budynku jest recepcja. Co widzicie? I kawałek siłowni.
Jak będzie szansa, to jeszcze dzisiaj przetestuję, a jak nie, to jutro. Tak to jest na wakacjach. O, jaki jeepek przyjechał, Wranglerek. Słuchajcie. Pomarańczowy. Metalowe zderzaki. Miałem kiedyś takiego. Miałem kiedyś takiego, tylko że zielonego. <laughs> Fajny, tylko pali jak, jak koń, trzeba przyznać. Ale ten chyba jest nowszy niż ja miałem. Ja miałem dwa tysiące siódmy rok. Więc trochę starszy. Larena. To nasz port, z którego będziemy płynąć na Bohol. Jak wszystko dobrze pójdzie. Najpierw musimy się dowiedzieć, czy możemy kupić bilet wcześniej i jak to wygląda. Baby, where is my baby? No, now you follow, I follow you. Mają nawet te centrum turystyczne. Ceny i godziny. Do Cebu jest wszystko wyprzedane.
Naa, sir?
Dobrze, że maybe do Tagbilaran jest coś.
Kana naay kanang sakit.
Siquijor prom płynie do Cebu dziesięć godzin. Startuje o siódmej rano, o siódmej wieczorem, a przypływa o piątej rano. Hmm. No to długa droga. Ale stąd do Tagbilaran tylko trzy godziny. Już będę pokazuje cztery, a nie trzy.
Pwede ba may kapalit og kanang
Maybe how much the ticket?
two six twenty-five all in all?
dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć za bilety, ale tylko i wyłącznie za nas, tak? Za takie łóżka do spania, bo prom tam będzie jechał cztery godzinki. Za samochód sześć tysięcy, ale płacimy dopiero w dniu wyjazdu. Powiedzieli, że nie ma problemu, jak przyjedziemy dwie, dwie i pół godziny wcześniej do portu, e, nie będzie problemu z miejscem na porcie dla samochodu. Więc już tą niedzielę będziemy zwiedzać Bohol. A teraz idziemy na najładniejszą plażę na Bohol. What is the name of the... Na Siquijor. What's the name of this beach? Pa...
Panglao.
No, Palikon?
Paliton Beach in Siquijor.
Paliton Beach. Byliśmy tam, ale wtedy jeszcze nie kręciłem vlogów po polsku. Eee, stąd to jest jakieś dwadzieścia minut. A, masz Prince'a! O, i chcieliśmy iść do tego, do Prince'a. To tam jest Prince. To get maybe mat.
Maybe it's okay. Michael Dudkowski, he, he put E.
No, nie ma problemu. Zro- Zrobili błąd w imieniu. Najczęściej to robią w nazwisku. A w imieniu to tam.
Michael ma Echo.
You need to hide this on your ano. This is the most important.
Dobra, idziemy do Prince'a? Stąd?
Yes.
Okay, get maybe without Lily or Mat Mat.
Mat. Yeah, without Lily.
Okay, to back get B B and, the, and ask what want to buy. Małe zakupy przed wizytą u króla wsi. Ok, w Larena obok portu macie Prince'a. Prince to taki w miarę duży supermarket, w którym moim zdaniem są jedne z lepszych cen. Dużo osób kupuje tutaj hurtowo. I też nie wiem jak w tym, ale wiem, że najlepszy przelicznik, jeśli chodzi o wymianę walut, to zawsze był w Prince'ie. Idziemy na małe zakupy. Hi.
Take a picture with you.
<laughs> Yes. <laughs> What's your name?
Ivy Claire.
Okay.
The
<laughs>
Ikaw sa una.
followers.
Thank you.
Thank you.
Welcome. Słuchajcie, śmieszna sytuacja, nie zdążyłem wejść do sklepu. Zacząłem szukać Jerlin i e, już mi inni pokazali, że gdzie jest Jerlin palcami. <laughs> How are you, baby?
Um, we buy that for
Ay, oh,
Ah,
things for the kids.
hello.
okay.
Bye. Si
What?
Hi.
Kuan.
Why you don't get push cart?
Jerlyn.
<laughs>
Pwede may pa-picture, ma'am, kamo. Kanang naa mo, ma'am.
Oh,
Ah.
Kami, ma'am.
<laughs>
Masukan jud kay mi, ma'am.
Para pananaw daw dito og nabay postcard nga Postcard?
Okay. Pa-picture, sir.
Ang pagdaan naman kay.
Smile to camera, Mati.
Come here, Mati. Sige sa doon.
No, na noon siya.
No, no. Just one picture, Mati.
Dali ha.
Okay, thank you.
You're welcome.
Thank you, ma'am.
Welcome.
Thank you, sir.
You're welcome.
No. Ale tutaj wszyscy mili, po prostu jestem w szoku. Baby, we go directly to King of the Province. Król wsi.
King of the province, yeah.
To chyba tak po angielsku, tak? King of the Province.
Yes.
Więc małe zakupy, jak zobaczycie sobie, o, to jest normalnie duży sklep, ale mają tutaj w większości produkty raczej takie lokalne, tanie, nie mają jakichś tam drogich rzeczy sprowadzanych. Dlatego yy, lubię tu przychodzić, bo można tanio kupić rzeczy. Nie znajdziecie oczywiście, nie wiem, Red Bulla chyba nawet nie będzie. Pampersy, najważniejsze. Mają soki, ale oczywiście tych nie lubię. Szukam soku pomarańczowego, to nie ma. No idź prosto tam, przechodź. O, mają też Nutellę, jakbyście chcieli. Nutella? Gdzie jest cena Nutelli? Nie wiem. A, Nutella macie dwanaście, taka mała puszeczka, jakieś dwanaście złotych. O, czekajcie, to wezmę jedną kolę może zimną. Do jakiegoś drineczka się z królem wsi napijemy. A, o, get this. Give mama. Come on, give mama. Mama needs to pay for this. <laughs> Yes.
Hi. Pwede ba picture?
Picture.
Yes.
Thank you.
Go looking mama.
Okay.
<laughs>
And she also. Thank you. Thank you.
You're welcome. Okej, zgubiłem syna. I lost my son. Zaraz będzie płakał. A, znalazł mamy. <laughs> Oh, you find the pushcart. Proszę, baby.
Adult jud ginahatag.
A, tutaj mają alkohol, trochę schowany. Ale nie ma nic, chyba wezmę tą wódkę dla niego tylko. Nie ma żadnego specjalnego alkoholu. No to tylko wódka. Antonow za dwadzieścia złotych za zero siedem. Dobra, my się widzimy później. Jak widzieliście, jesteśmy tu rozchwytywani. Życie. Słuchajcie, nie wiem, jaka jest obecnie przelicznik, ale tutaj w dzisiaj, mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jeden dolar to jest pięćdziesiąt osiem dwadzieścia pięć peso. Więc chyba dobry mi się wydaje. Idzie cały czas w górę. Ja pamiętam, jak był po pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt osiem za jednego dolara. Kumaj. A. <laughs> Jako że jesteśmy na Siquijor, przyjechaliśmy. Tutaj jest Cecilia Guest House and Restaurant. O. Przyjechaliśmy do naszego króla wsi. Teraz zobaczymy, jesteśmy troszeczkę za wcześnie. Ale może już jest. O. Dzień dobry. Dzień dobry. I can record? Mogę nagrywać?
No, witam, witam, Andrzej.
Cześć, Michał.
Shima Shima.
Siema, siema. <laughs>
Siema.
Dzień dobry.
O.
This one?
Oczywiście nie zdążyliśmy wejść, już ktoś chce zdjęcie z Jerlin. Przyzwyczajeni jesteśmy do tego.
Tak.
Przed chwilą byliśmy w Prince'ie, tylko jakieś sześćdziesiąt zdjęć.
Aha, no.
<laughs> Dobra, tu mamy ten, o, yy, wałówę.
Tak. Trafiłeś?
Tak po polsku to wódeczka i kola.
O! O mój Boże, no tak.
<laughs>
Hi. Ah, can you join here?
A, tutaj join, okej.
Hey.
Mario.
Okay. O, Matu. <laughs>
Okay. Uh, one more.
One more.
One more.
Ah?
Okay.
Thank you, ma'am.
Thank you.
You're welcome.
You're welcome.
Tu trafiłeś? Tu jest poczęstunek.
O, ho, ho.
Tu mamy taką
Polskie jedzenie.
Polski?
pomrożone.
<laughs>
Tu mamy tak, e, krakowska, tradycyjna.
O.
Tak, krakowska. Tu mamy szyneczki. E, to jest...
Yeah, he opened the company in Philippines. You can buy in here, yes.
Really?
Yeah, you scan Q R code i straight go to shop.
Siki Siquijor King Food. We're in Poland with the sausage.
Nie jestem fanem białej kiełbasy, chyba że w żurku czy tam w zupie, ale jak dobra, to zawsze można zjeść.
No i
Nienawidzę tylko kaszanki, jakby ktoś się pytał.
kaszanki? Nie, ale zaraz.
<laughs>
Czym chata bogata?
Można się urządzić na Filipinach. Ja nie umiem gotować, nie umiem robić, to wszyscy wiedzą, e, ale testować lubię.
Można? No to zapraszam do stołu.
<laughs>
Ostatnio była telewizja Polsat. Tak.
O.
Polish sausage.
Tak to wygląda.
Ma, do you want? Come on, come on.
Ah, cute. May kusion.
You try.
To jest ta...
To jest salami Dragon.
Dobre. Little spicy, trochę ostre.
Dlatego Dragon. <laughs> A tak to się.
A ja uwielbiam ostre. <laughs>
To masz wiejską.
Wiejska kiełbaska. Mokra. Mm. Dobra. Na jakim Poland?
Yeah. The sausage, this one.
Ja, to jest bardzo podobne do takiego jak w Polsce.
Nag-vlog.
Ta biała.
To jest biała.
Ja nie lubię białej, ale...
Ona nie jest zmielona tak, wiesz, o, to kawałki mięsa są w
Nakita sa ko na nila nga sila.
Ale jak kiełbasa, dobra.
środku.
Też. Mm.
I szyneczka.
Mm.
Nakita kay ko may nag nag nag-vlog siya ba yung kani
Zaraz ci otworzę, Mati.
And this is
siya
Mmm.
the ham.
nag-vlog, nag-swimsuit siya dito sa snow.
Ham, guys.
Perfect.
A teraz chodź ci pokażę, jak ja to robię.
Oh, magkatawa lang ko ato niya.
Maszyna.
Tak, do mielenia.
Może nie być światła, nie ma problemu.
<laughs> No tak. To, je, to jest ręczna robota, jak to mówią na Filipinach.
Tak, a i to jest całkiem sto procent eko, powiem ci.
<laughs> Mini wędzarnia. King of the village, King wsi.
King wsi.
<laughs>
Wczoraj było wędzenie, więc dzisiaj się suszy.
Pięknie.
Palę nisko. Kładę dużą balię wody z przyprawami i parzę wędliny.
Mhm. Super.
Nie potrzebuję elektroniki.
I bardzo dobrze. To, to jest, to jest przymus na Filipinach.
To wszystko jest... No i taki raj.
No jest to raj, trzeba przyznać.
Nie ma prądu czasem, ale...
Wiesz co, no ja próbuję, ja, ja w swoim resorcie, co tam budujemy teraz, to od razu biorę, wiesz, dwadzieścia kilowatogodzin, prawda, akumulatory i solary.
Mhm. Tak, tak, tak.
Bo nie chcę agregatu, chcę też mniej płacić za ten prąd. Że to jedna z ładniejszych plaży poza Coco Grove na Siquijor to jest Paliton Beach. Teraz będzie taka, powiedzmy, pomiędzy ładna, bo mamy e, ani wysoki, ani niski poziom wody. Zobaczcie sobie, jak to pięknie wygląda. O. Paliton Beach. Trochę wieje, bym powiem wam. Zaraz spróbuję odpalić drona. A tam macie Negros. Ta wyspa tam to jest Negros i Dumaguete. Mogliby to bardziej posprzątać, wiecie? Niby jest plaża i tak dalej, ale możecie sobie popływać i w ogóle. O, widzicie? Jak to fajnie wygląda? Paliton Beach. Ładna jest plaża, nie powiem wam, że jest brzydka, ale jest ładna. A tam to jest Apo Island, to co widzicie na wprost tam. Dopiero co wróciliśmy od króla wsi. Bardzo ładnie nas ugościł. Ma mięsko bardzo dobre, polecam. Słyszałem, że połowa Polaków na Filipinach zamawia u niego mięsa.
Mangita tag kuan bi.
Na plaży możecie trochę spotkać obcokrajowców oczywiście. Matt przed chwilą stanął na coś ostrego i sobie zrobił małą rankę. Trochę popłakał, ale nic poważnego. I nie tylko ja latałem dronem. Jak wam się podoba? Plaża z widoku drona. Bardzo wieje i dosłownie w niecałe dziesięć minut zeżarło mi ponad sześćdziesiąt procent baterii. A później jedziemy na tajskie żarcie. Mm. No, dostała, dostała sto peso. Mówią chyba, w którym ręku będzie miała wodę. Przegrała, bo powiedziała, że w lewym ręku chciała lewe, czyli chciała wodę, a nie sto peso. Słuchajcie, idzie, idzie kolejna. Left or right. Popatrzcie się, woda przyszła. O, lewa czy prawa ręka? O, dostała stówkę. Pomodlił się, widzieliście? Pomodlił się? Pomodlił się, bo to straszne tam wodę wylewać na głowę. Lewa dostanie stówkę. O, stówka. Nie miała pieniędzy już. Woda się wylewa. O. Ojej, znowu dostała stówkę. Widzieliście? A, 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 którą podniesie? Prawą, prawą podniesie, to widzę. I będzie woda. A kurde, lewą. Nie, ale ma, ale ma fa farta. Ta już przygotowana, że będzie na pewno przegra. Right, right, right. No podnieś, podnieś prawą. Podnieś prawą. Yeah! I takie zabawy mają na Filipinach, powiedzcie. Bardzo fajne, podoba mi się. No my sobie chilloutujemy przy piwku i tutaj na plaży przy stoliku. Stolik, gdyby ktoś pytał, stolik dwieście peso. Ale to normalne, przyszliśmy z jedzeniem tego, sam stolik wynajmiliśmy. To jest normalne. Ale widoki, słuchajcie, tam macie jakichś obcokrajowców, nie wiem, trzech kolesi samych siedzi, więc dziwna sytuacja. W ogóle tak naprawdę czterech kolesi i jedna, i jedna ta. Tam dwie dziewczyny czekają, aż ci obcokrajowcy je zauważą. Nie wiem, czy widzicie. Widzicie te dwie? Ci się tam? Filipinki?
A tu jest Jerlin, nasza gwiazda filipińska. I Lily, how are you, Lily? Oh, you tired, I think. Yes? Yes or no? Oh, you, you, you hungry? Więc zapraszamy wszystkich na Filipiny. O, nawet macie miotłę tutaj, widzicie? Skakanie z miotły. Wszystko w jednym miejscu jest tutaj na tej plaży, na Siquijor. Idę jako pierwszy odpalić samochód, żeby było trochę chłodniej dla dzieciaków. Słuchajcie, przyjechaliśmy do tajskiej restauracji. Jak wiecie, uwielbiam tajskie jedzenie. Aroy Mak Mak. Mają cztery i sześć gwiazdki na Google, więc może coś zjemy dobrego. Hello.
Are you with them, sir?
Yes.
Okay, welcome.
Hello. Aha. A jak widzicie, Lili śpi. Dopiero co zasnęła. A taki mamy widoczek. Nawet fajnie. Co prawda low tide jest. Niski poziom wody. Ale fajnie to wygląda. Trochę mi przypomina Cebu. Oslo dokładnie. Thai Spring Rolls, Crispy Pork Thai. Nie znam tego, ale jest coś, co ja uwielbiam. Dwie rzeczy. Jedno to jest Crunchus Refry Free.
Asa?
Kana oh. Ay, lahi din na din na ilaha diha.
To jest bardzo dobre. I moje Thai Red Curry. To są dwie rzeczy.
Ambo.
dwieście, trzysta pięćdziesiąt peso i trzysta pięćdziesiąt peso. Ceny jak na miejsce turystyczne są bardzo dobre. To jest moje ulubione jedzenie, jeśli chodzi o tajskie. Czy będzie dobrze przygotowane, to nie wiem. A co mamy jeszcze? Tom Yum vodka? Znaczy coś takiego? Mm.
For baby.
Look, baby.
<laughs>
Guys, food arrived.
Wow. You have the flower?
Lumpia.
Oy, di ba na makaon na?
A to co to jest? What is that?
It's not for eating. This is for mohong.
Siguro makaon kay gibutang man diha.
A to jest moje, prawie się wylewa.
Di ah, makaon na.
This is for for eating also.
Re, Panang Kai.
Yeah, kay gibutang man.
I jak widać są pomidory i jest marchewka, czyli bardzo podobne do tego siargao.
Ano iya lang? Yeah.
Podejrzewam, że...
We will ask the
Ale ten sosik, poczekajcie, ten sosik, o, jest bardzo wodnisty.
Pati ko ma'am kani makaon pero wala. Makaon na oy kay gibutang ko na diha.
On normalnie powinien być more gęsty.
Thank you very much.
Ay, abi na ko gihatag sa imo.
Wow!
Thank you very much.
Tutaj wiedzą, że to jest ostre.
The Father, the Son, of the Holy Spirit.
<laughs> Baby, check this.
This is around the that you have about to receive from.
Oh, I give you the one. Look.
Thank you, Lord.
Halang.
<laughs> Look.
Aliha.
Naprawdę ostre.
Napa yung la
Fried rice with shrimp.
Yes, with shrimp.
Yeah.
And baby have the chicken fried rice.
Chicken.
O, i przyszedł mój ryżyk.
I have the pork mohong.
Thank you.
Zabieramy się do jedzenia.